Witajcie kochani, mam na imię Ksymena. Zapraszam Was do obejrzenia filmików z rękodzieła związanych z Bożym Narodzeniem. Mam nadzieję, że Wam się spodobają i razem stworzycie coś pięknego. Potrzebujemy patyczek oraz kartki brokatowe i klej na gorąco. Z kartek brokatowych wycinamy paseczki różnej długości, od największej do najmniejszej lub od najdłuższej do najkrótszej, jak wolicie. Czas na niebieski. Będzie nieco krótszy od poprzedniego. Zobaczcie, jak to ma wyglądać. Jeden kawałeczek i drugi kawałeczek jest krótszy, prawda? Kolejny kolor, tym razem srebrny. Żeby było Wam łatwiej ocenić długość, to możecie sobie przyłożyć. Zobaczcie, przykładamy i tniemy. Oczywiście krótszy. Mamy już trzeci. I teraz czwarty. Piękny zielony. Jak kolor choineczki. I znowu tniemy kawałeczek. Hop. I mamy kolejny. Teraz błyszczący, piękny silver. O, ucinamy. Proszę bardzo. Czerwony. Typowo świąteczne kolory. I ucinamy. Dobrze. Potrzebujemy teraz kleju na gorąco. Tylko uwaga, uwaga, drogie dzieci. Klej jest bardzo gorący, więc musimy bardzo uważać i zawsze prośmy o pomoc osoby starszej. I zobaczcie, robimy sobie punkcik i naklejamy pierwszy paseczek. Coś w tym stylu. Nie musi oczywiście być równo. I znowu punkcik maleńki i kolejny paseczek. O, zobaczcie, mamy dwa paseczki. Teraz czas na kolejny i znowu punkcik i kolejny paseczek.
O. Ale gorący jest ten klej, musimy uważać mocno, żeby się nie poparzyć. Hop. I na końcu będzie czerwony. O! Zobaczcie, jaka cudowna, świąteczna choineczka.